N L dwa tysiące dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt trzy pięćset dwadzieścia jeden. Jest to przepiękna, nakrapiana samiczka. Oryginalny Darek de Graaf. Gołąbek jest bardzo taki mocno, ładnie zbudowany. Od strony tatusia tutaj nie mamy za wiele rozpisane. Jest to Bakker razy Lagrauf. Tutaj nie będziemy się rozpowiadać, ale tu od strony mamusi jest przepiękny rodowód. Samiczka mamusia była lotowana. Dodatkowo jest córką Svena razy siostra drugiego czempiona w lotach dalekodystansowych e, od Penekampa. E, mamy tutaj T S, super samiczka rozpłodowa, już jest w Polsce ta samiczka. Mamy tutaj siostrę syna Stamdorfer Job. Tutaj mamy gołębie Gabiego van den Abele. Także gorąco polecam. Willem de Bruijn też tutaj się prze, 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 przetacza w rodowodzie, także gorąco polecam. Przepiękna samiczka nakrapiana, oryginalna Darek de Graaf.